Sensacja sezonu w Piotrkowie Trybunalskim. Piotrkowianin lepszy od Wisły. Wielki mecz Artura Banisza. Górnik postawił się Vive. Pogoń zabrała punkty M M T S-owi. W Zagłębiu Miedziowym rządzi Chrobry. Panowie dla pań. Superliga na różowo gra dla kobiet i przypomina o profilaktyce raka piersi. Zaczynamy! W dwudziestej kolejce Orlenowi Wiśle Płock rzucił aż dziesięć bramek. Wybrzeże przegrało, ale Paweł Niewrzawa zasłużył na miano gracza tej serii spotkań. Gratulujemy. W dwudziestej pierwszej serii w hali Legionów spotkały się zespoły, które trzy dni wcześniej przegrały ważne mecze. Vive Tauron w Lidze Mistrzów z I F K.
Oni wszyscy pracują na sto dziesięć procent, grają na sto procent, tylko trochę potrzebują nam trochę przełomu, żeby gra poszła coraz lepiej i dwa, trzy dobrych wynika dadzą chłopakom naprawdę jeszcze więcej możliwości uwierzyć w siebie i jeszcze lepiej, żeby grali.
N M C Górnik przegrał w Superlidze z Gwardią.
Niesympatyczna moja porażka, największa w ostatnich latach.
Aż tak?
Tak, aż do tego stopnia, także dwa dni nie spałem, tylko myślałem, no bo straciliśmy dużo. Niemniej jednak będziemy walczyć do końca.
Tatarincew wykorzystuje blok ustawiony przez trzech kolegów.
Znalazł Sztrleka. Piękna to była akcja, piękny pomysł rozgrywającego Vive. Tak ten wynik się zmienia. Kielce przegrywają na razie dwanaście trzynaście, jest dwudziesta pierwsza minuta meczu. Sluiters przez cały plac. Łatwa bramka Zabrzan. Ustawiony w środku, gdzieś tam na obrocie, ale akcję kończy Rafał Gliński. Zdobywa bramkę. Uroš Zorman, Paczkowski na szóstym metrze za łatwym rzutem próbował pokonać Mateusza Korneckiego. Dobrze, Sławomir Szmal, rzucał Marek Daćko. Ładnie technicznie to zagrali, ale Kornecki jest klasą dla siebie. Trafia Dean Bombacz, trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć.
Kolejne trudne spotkanie, bo faktycznie sześćdziesiąt minut gry na stresie. Być może to się przyda w kolejnych meczach. Mam nadzieję, że to się przyda. Przed nami tak naprawdę kolejne ciężkie wyzwanie. Dzisiaj musimy być zadowoleni, wygraliśmy, mamy dwa punkty i z tego musimy się cieszyć.
Dużo myśleliśmy właśnie po tym meczu ostatnim z Opolem, co zrobiliśmy źle, analizowaliśmy naszą grę i mam nadzieję, że, że to będzie procentować w przyszłości, w kolejnych meczach, które są dla nas bardzo ważne.
Graczem meczu Vive z Górnikiem wybrano zdobywcę ośmiu bramek Karola Bieleckiego. Mecz Piotrkowianina z Orlenem Wisłą Płock był starciem szczególnym. W Dzień Kobiet panowie przypięli różowe wstążki, co niektórzy ubrali się na różowo i wręczyli paniom kwiaty.
Proszę bardzo, taką mamy niespodziankę. To naprawdę nie było wyreżyserowane.
I one są żywe.
W ten sposób Superliga przypomniała kobietom o badaniach piersi.
Spróbujemy namówić was, kobiety, do tego, abyście bardziej dbały o własne, o własne zdrowie, o własne życie i oby takich imprez więcej, bo to rzeczywiście jest bardzo szczytny i ważny moment.
Na pierwszym planie był jednak sport, czyli mecz ostatniej i pierwszej drużyny w grupie pomarańczowej.
Analizowaliśmy grę Piotrkowianina i idziemy tym samym rytmem trzydniowym cały czas od dłuższego czasu, dlatego to przygotowanie nie różniło się wielce od innych meczów.
My jako Beniaminek uczymy się, ale jest to bardzo fajna nauka, ponieważ grając z takim zespołem wszyscy mobilizują się dwukrotnie i mam nadzieję, że to będzie dobry mecz.
Jest efektowna bramka. Marcin Tusz zupełnie zaskoczony teraz Rodrigo Corrales. Adam Wiśniewski jest dzisiaj bezbłędny. Ta asysta Tusza do Góralskiego była naprawdę imponująca. Jeden z bohaterów tego meczu, Artur Banisz.
Analizowałem dzisiaj bardzo te, te mecze Wisły, zależało mi na tym, żeby dobrze się zaprezentować, no żeby tutaj pokazać dobrą piłkę dzisiaj dla piotrkowskiej publiczności, która no tak licznie dzisiaj przybyła.
Analizy Artura Banisza były trafione, doprowadziły bramkarza gospodarzy do tytułu gracza meczu.
Już jest jedenaście do siedmiu.
To była zdecydowanie najładniejsza bramka jak dotychczas tego spotkania.
Oni grają o inne cele, my gramy też o inne cele. Chcieliśmy jak najbardziej się sprzedać w tym meczu, pokazać to, co my umiemy najlepiej i, i myślę, że na razie to wychodzi. Oby nam starczyło sił i konsekwencji, determinacji na następną, drugą połowę.
Nie ma dzisiaj szczęścia Wisła.
Niebywała rzecz wydarzyła się tutaj teraz przy okazji tego rzutu karnego.
Już w drugiej połowie, gdy zrobiło się piątką, szóstką, mówiliśmy między sobą, że nie możemy już wypuścić tego zwycięstwa, bo no to, to jest niemożliwe.
Wisła przegrała dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu. Trzy dni później poniosła klęskę w Barcelonie.
Ten tydzień może być dla nas, mogą się zebrać czarne chmury nad Wisłą.
Ale to już nie jest problem Piotrkowianina.
Wyobraża sobie pan świat bez kobiet?
O, w żadnym wypadku.
Oj, nie byłoby świata bez kobiet.
Taki świat wolę się w ogóle nie wyobrażać, to był jakiś koszmar dla mnie.
Na pewno na początku byłoby fajnie, ale potem może byłoby nudno. Eee, no, byłoby nudno bez nich.
Bardzo dużo źle ukierunkowanej agresji by było na, na wśród mężczyzn, to by nie, nie, nie byłoby dobre.
Są dla nas e, ostoją, e, pomagają nam w życiu codziennym. No i bez nich świat nie byłby taki ciekawy, jaki jest.
Każdemu to, to mężczyźnie zależy. Mieć obok siebie fajną kobietę i, i, i tym się cieszyć.
Jedna kobieta.
Moja żona, Joanna i dwie córki, Oliwia i Julia, więc, więc, więc są moim całym życiem.
Moimi najważniejszymi kobietami to jest moja żona, moja wnuczka, moja synowa.
Pamiętam, jak się urodziła moja starsza córka w Hamburgu, wtedy jeszcze grałem w Hamburgu, to jak zobaczyłem, no to, to normalnie z, z oczu poleciały mi łzy, tak jakby ktoś kran tam otworzył.
Bardzo dużo wniosła mama od tej miłości matczynej, począwszy do, do relacji yy, typu, że można porozmawiać na wszystkie tematy. Później moja narzeczona, którą pozdrawiam serdecznie, jak i również mamy.
Mam dwie bardzo ważne kobiety, żonę, żonę Magdalenę i córkę, córkę Agatę i myślę, że to są dwie największe miłości, jeżeli chodzi o, o kobiety.
Pozdrawiam moją żonę, dzięki której no, mogę się realizować i, i jestem w miejscu, w którym jestem, bo bez jej wsparcia nie, nie dałem rady.
Zawsze za jakimś tam mężczyzny sukcesem stoi kobieta i myślę, że, że, że dzięki temu, że, że, że mam przy sobie piękną kobietę wspaniałą, która wspiera mnie zawsze w tych dobrych i złych momentach, e, jestem tutaj, gdzie jestem.
W tym momencie to akurat to <laughs> miłość dla mojej mamy, bo jestem sam, ale to wolę wszystkim kobietom złożyć te życzenia i będą to życzenia, żeby nam dalej robili życie przyjemniejszym, miłejszym i żeby nas ciągle tak rozpieszczali.
Składam wszystkiego najlepszego, Asiu, w dniu twojego święta, e, żebyś zawsze była szczęśliwa i spełniły ci się wszystkie twoje marzenia.
Aby stała ze mną tak jak teraz stoi u mojego boku.
Żeby kochała mnie tak, jak mnie teraz kocha i żeby wypełniała całe, całe, całe moje życie do ostatnich dni.
Najważniejsze życzenia to było mamie podziękować y, za, całotwa, za całokształt twórczości, za to, że zawsze była przy mnie, y, za siostrę, która zawsze mnie wspierała w trudnych chwilach i również żonie y, za to, że mnie wspiera i córce jako najmłodszej kobiecie w moim życiu y, życzyć zawsze słonecznych dni.
Wszystkie kobiety w moim życiu, czy typu moja żona, moje córeczki, czy, czy moja mama i tak dalej, i tak dalej. Ja je szanuję codziennie, także życzeń nie muszę składać tylko w tym dniu, także jak powiedziałem, ja je kocham na co dzień, wszystko okej.
Jak to powiedział w jednym z wywiadów Oral Zorman, happy wife i happy life.
Wydaje mi się, że ja i moi koledzy jesteśmy największymi romantykami, ogólnie piłkarze ręczni chyba tacy już są.
Trzy porażki z rzędu poniesione we wcześniejszych meczach przez oba zespoły i trzy punkty w puli. Tak wyglądał krajobraz przed starciem Beniaminków. Do Elbląga przyjechało Wybrzeże, które było faworytem meczu w grupie granatowej.
Oba zespoły to są tak naprawdę beniaminki. Yy, wiadomo, nam się udało trochę tych punktów już w tej lidze zdobyć. Jesteśmy, że tak powiem, trochę rewelacją, yy, taką niespodzianką tej, tej ligi.
Ale przez pięćdziesiąt minut rywalizacji nie było widać różnicy, która w tabeli dzieli oba zespoły. Do przerwy aż dziewięciokrotnie na tablicy wyników pojawiał się remis. Trenerzy szukali sposobu, jak odskoczyć rywalom.
Stań tutaj bliżej, żeby kołowy podszedł i mógł ci podsłonę zrobić, to nie? Żeby jak podchodzi bliżej, wtedy mu się urywasz i próbujemy. Dobra? I wtedy jedziemy tutaj atak. Rudy zostaje i tutaj możesz sobie zagrać krzyżówkę na przykład szeroką, to nie tutaj Kicia idzie, tutaj i Rudy zabiega.
W samej końcówce pierwszej odsłony Wybrzeże odskoczyło na trzy bramki po trafieniu Pawła Niewrzawy, ale meblarze nie odpuścili.
Na pewno pierwsza połowa była dosyć, dosyć wyrównana. Zeszliśmy z jedną bramkową stratą. Myślę, że, że, że wyglądało to nawet nieźle i w obronie, i w ataku.
W drugiej gospodarze utrzymywali kontakt z gdańszczanami przez dwadzieścia minut. W przechyleniu szali zwycięstwa na swoją korzyść meblarzom nie pomogła groźnie wyglądająca kontuzja Grzegorza Dorsza. Zamiast kolejnej emocjonującej końcówki, kibice w Elblągu zobaczyli piorunujący finisz ekipy gości.
Można powiedzieć pięćdziesiąt minut graliśmy jak równy z równym, ale może trochę większe doświadczenie ze strony Wybrzeża i, no i głupie błędy pod koniec jednak.
No zabrakło nam trochę jakości w graniu i przede wszystkim zbyt duża ilość straconych bramek, bo dwadzieścia dziewięć bramek to jest Wynik taki nietypowy trochę dla nas.
Wykorzystali wszystkie nasze, nasze słabsze punkty, wydaje mi się, w tym, w tym meczu i, i zasłużenie wygrali.
To nie był łatwy mecz dla nas. E, chłopaki się postawili, no cóż więcej powiedzieć.
Nawet trener Lijewski nas pochwalił, to już jest bardzo duży, duży komplement, bo graliśmy spokojnie, do pewnej piłki i, i to się nam opłaciło dzisiaj.
W starciu Beniaminków zwycięstwo gości dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu i trzy punkty dla Wybrzeża. W Mielcu mała święta wojna. Stal podejmowała Azoty Puławy.
Dla nas mecze z Mielcem zawsze były takie wyrównane, ciężkie.
Każdy wie, że jak tutaj się przyjeżdża, jest to bardzo ciężki teren. Jest to zespół, który walczy do samego końca i na pewno nie będzie to łatwe spotkanie dla nas.
Oni nie są w stanie nas zaskoczyć, ani my ich, znamy się już, już dob- bardzo dobrze. I myślę, że będą właśnie decydowały takie, takie aspekty jak lepsza dyspozycja dnia, jak zachowanie zimnej głowy w takich decydujących sytuacjach, dobrze, dobrze wejść w mecz, zagrać dobrze w obronie.
I dokładnie tak było. Azoty świetnie weszły w mecz i po bramce Przemysława Krajewskiego prowadziły pięć zero. Stal otrząsnęła się po fatalnym początku. W szesnastej minucie przegrywała tylko osiem do dziewięciu, ale przez całe spotkanie goniła wynik.
Zaczęliśmy źle. E, można powiedzieć, że Puławy w pewnym momencie też troszeczkę odpuściły, dlatego, dlatego goniliśmy ich.
Koncentracji od początku meczu wystarczyło nam bodajże na dziesięć minut i graliśmy tak właśnie falami całe spotkanie, bo dopiero jak przeciwnik dochodził na dwie czy trzy bramki, to my wówczas się koncentrowaliśmy, zaczynaliśmy grać zespołowo i właśnie konsekwentniej.
Do przerwy Puławianie prowadzili piętnaście dwanaście. W drugiej połowie obraz gry się nie zmienił.
Oni uciekali, my ich gonili, potem jak myśmy ich już prawie mieli, to my gubili piłki i oni odskakiwali.
Dla gospodarzy było to nieco frustrujące.
Ej, co ich mamy? To każdy mówi sorry moja. Jak to ma wyglądać? Róbcie tylko tyle, co się ugadaliśmy i będzie super.
Ale nie było. Azoty wygrały trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć. Najlepszym graczem spotkania został Przemysław Krajewski.
Od samego początku byliśmy zespołem, który dominował na parkiecie. Eee, bardzo dobrze graliśmy w obronie, z tego mogliśmy wyprowadzić e, łatwe kontry, łatwe bramki zdobywaliśmy.
Tu jest krótka piłka, jeżeli robi się błąd podania lub też jakieś wejście albo podanie piłki, gdzie w trybuny można powiedzieć, no to jest szybka kontra i Puławy tutaj szybko załatwiają sprawę.
Mała święta wojna tym razem rzeczywiście nie zachwyciła rozmiarem. Trzy punkty dla Puław.
Trudny teren. To sformułowanie wraca przy każdej wizycie M M T S-u w Szczecinie. Od dwa tysiące dwunastego roku ekipa z Kwidzyna nie zdobyła w hali Pogoni kompletu punktów.
Są zespoły, które są mistrzami własnej hali. I gra się ciężko, aczkolwiek mówię, dzisiaj ta liga się tak wyrównuje, poza pierwszymi dwoma, może trzema zespołami, e, że rzeczywiście każdy może wygrać u każdego, dlatego ostatnio powiedziałem, my wygrywaliśmy w Kwidzyniu, oni wygrywali u nas, mecz otwarty.
Po ponownym objęciu Pogoni przez duet Rafał Biały-Sławomir Fogtman, portowcy wrócili do sprawdzonych zagrywek.
Jakąś wskazówką na pewno ostatni mecz rozegrany tutaj przeciwko Głogowowi, który zresztą Szczecin, Szczecin wygrał i widać, że pewne rzeczy y, zdążyły przez ten krótki okres pracy tych dwóch trenerów wrócić.
Początek meczu pokazał, że Kwidzyn odrobił pracę domową. Goście prowadzili trzy zero. Gospodarze potrzebowali kwadransa, by doprowadzić do remisu.
W pierwszej połowie ta obrona była żadna. E, nasze założenia legły, e, zamiast pójść do przodu wracaliśmy do tyłu i e, pilnowaliśmy koła, które dzisiaj w pierwszej połowie nam nie, nie, nie robiło e, problemu.
To także dlatego do przerwy prowadził M M T S piętnaście do trzynastu. Po zmianie stron Pogoń odzyskała pole, potwierdzając słuszność przedmeczowych opinii trenera M M T S-u.
Kluczowe jest to, jak, jak, jak Szczecin wygląda pod względem zdrowia, a z tego, co się orientuję, dzisiaj wygląda całkiem nieźle. Cała druga linia jest w komplecie, jest, jest Arek Bosy na, na kole, także na pewno będzie czeka nas trudna przeprawa.
Nic dodać, nic ująć. Może tylko tyle, że zdobywca sześciu bramek Arkadiusz Bosy grał z gorączką.
Wielkie dzięki dla Alvaro, dla Arka Bosego, grał trzydzieści osiem pięć gorączki, nie trenował od środy. Widać było, że na boisku, że tak powiem, nam schodził trochę.
Rutynowi liderzy Pogoni poprowadzili zespół do wygranej dwadzieścia osiem dwadzieścia pięć. Poza Bosym dobry mecz zaliczyli rozgrywający Bruna, Zaręba i Konic. W pierwszej linii skuteczny był Krysiak.
Sama motywacja przed meczem była wielka, bo wiemy, jak ten mecz mógł dużo zmienić w naszej sytuacji.
Po wygranej z Kwidzynem Pogoń jest na dobrej drodze do barażu play-off. M M T S po występie w Szczecinie nie może czuć satysfakcji. W drugiej połowie goście przez dwanaście minut zdobyli jedną bramkę. To wtedy Pogoń wypracowała przewagę.
Zagraliśmy bardzo słaby mecz, zarówno w obronie i w ataku. Ilość błędów była mega, me-, mega duża.
Jest jakieś fatum, fatum tej hali i, i drugiej hali, na której oni też występują czasami. No ja nie wiem, nie wiem. <laughs> Ja osobiście nie wierzę w takie rzeczy, no aczkolwiek no, w, w przypadku Szczecina tak, tak jest. No. Nie możemy tutaj nigdy wywieźć punktów jeszcze.
Na pocieszenie dwa kolejne mecze M M T S rozegra we własnej hali. Dla odwiedzających Kwidzyn to także jest trudny teren.
Po ważnym zwycięstwie w Zabrzu Gwardia Opole podejmowała K P R R C Legionowo.
Wyprzedziliśmy Górnika na jeden punkt i teraz nie możemy sobie pozwolić na, na stratę e, żadnych punktów, jeżeli chcemy tą trzecią pozycję zachować.
K P R przyjechał do Opola po dwóch wygranych z rzędu. W poprzedniej kolejce zespół Roberta Lisa przekonująco pokonał Stal Mielec. W Opolu łatwe zwycięstwo było mało prawdopodobne.
No, na pewno spodziewałem się ciężkiej walki. E, no, Opole trudny przeciwnik. Przyjechaliśmy w takim składzie, jakim przyjechaliśmy, ale na pewno będziemy walczyć, nie podamy się.
Mecz lepiej, bo od prowadzenia cztery jeden zaczęli gospodarze. K P R jednak nie zamierzał tanio sprzedać skóry i po kwadransie doprowadził do wyrównania. Remisem zakończyła się też cała pierwsza odsłona, jedenaście do jedenastu. Gwardziści byli z takiego obrotu spraw wyraźnie niezadowoleni.
Mi się wydaje, że to tylko nasze niewykorzystane sytuacje, bo mieliśmy nie wiem, z pięć czy sześć kont, których nie rzuciliśmy i dlatego jest tak, a nie inaczej.
W pierwszej połowie troszeczkę u nas taki chaos się wpadł w graniu. Powiedzieliśmy sobie w szatni kilka mocniejszych słów, że musimy uspokoić grę, zagrać troszeczkę szybciej i w drugiej połowie to zadziałało, że w ciągu dziesięciu minut potrafiliśmy odskoczyć na kilka bramek.
W zgodnej ocenie zawodników obu zespołów to był kluczowy fragment spotkania.
Wydaje mi się, że te pierwsze chyba pięć sześć minut drugiej połowy, gdzie się chyba zrobiło pięć zero, tak, w drugiej połowie, to chyba zaważyło.
Goście jednak nie poddali się bez walki.
Do cholery jasnej! Trzy, cztery błędy od razu! Tylu, jest tam bąk w obronie, zagraj trójkę! Odsłoń do, do, do tego! Jedź z nim jeden na jeden, no!
Gdy Gwardia prowadziła dwadzieścia pięć dziewiętnaście, było jasne, że losy spotkania są rozstrzygnięte. Trener Rafał Kuptel dał szansę rezerwowym, a K P R zmniejszył rozmiary porażki do dwóch bramek. Po spotkaniu Robert Lis jednoznacznie wskazał, kto był kluczową postacią meczu.
Adam Malcher, myślę, że te dwa słowa wystarczą. Moim zdaniem jego poziom to nie jest tutaj ta nasza Superliga, tylko trochę wyżej. Mieliśmy go w jakimś tam stopniu rozpisanego, niektóre rzuty niestety nie, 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 nie były tak, jak powinny być. No Adam też y, analizuje to, co, co robią zawodnicy, no i już no.
To jest wszystko też w sposób z moich kolegów z drużyny, tak, pomagają mi bardzo w tym, mi się łatwiej te piłki odbija, ale jesteśmy jednym zespołem, cieszymy się z wygranej tego i dążymy dalej do swojego celu, żeby utrzymać tą trójkę.
Chcieliśmy troszeczkę pobiegać, bo wiedzieliśmy, że, że Legionowo ma braki kadrowe i ciężko im będzie wytrzymać cały mecz w jakimś szybszym tempie.
Opole odrobiło lekcję domową bardzo dobrze, dobrze do tego meczu się przygotowało, troszkę lepiej od nas.
Gwardia Opole, K P R R C Legionowo dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy.
W derbach Zagłębia Miedziowego bramkę dla Chrobrego zdobywa bramkarz Rafał Stachera.
Ćwiczę to na treningach, nie wychodzi na treningach, dobrze, że na meczu wyszło.
Skromny Stachera był jednym z bohaterów zwycięskiego meczu w Głogowie. Chrobry pokonał Zagłębie Lubin trzydzieści jeden do dwudziestu ośmiu, między innymi dzięki fantastycznym paradom swojego bramkarza. Ale nie tylko. Z bardzo dobrej strony pokazali się też najlepsi strzelcy drużyny. Szymon Sićko rzucił sześć bramek, dodajmy bardzo efektownych. dziewiętnastoletni rozgrywający w meczu imponował skutecznością, po spotkaniu pewnością siebie.
W dzisiejszym meczu byliśmy lepsi, byliśmy lepiej przygotowani, lepiej rozpracowaliśmy przeciwnika i tym zdobyliśmy dwa punkty.
Najskuteczniejszym graczem spotkania był Damian Krzysztofik. Głogowski obrotowy zaliczył osiem trafień.
Nie mogliśmy sobie z nim poradzić, dostawał piłki. Jeżeli była bramka, znaczy jeżeli nie było bramki, to był karny czy kara, także jest dobrze dysponowany.
Pracę z obrotowym udało się za to zablokować w drużynie Zagłębia. Michał Stankiewicz zdobył trzy bramki, ale z kontrataku.
Myślę, że zrealizowali w dziewięćdziesięciu procentach to, o czym mówiliśmy, czyli zatrzymanie Stankiewicza, współdziałania drugiej linii z obrotem i skrzydłowych, bardzo mocnych skrzydłowych Zagłębia Lubin.
Mecz od samego początku był pod kontrolą Głogowian. Po trzydziestu minutach było siedemnaście do trzynastu. W drugiej połowie prowadzenie gospodarzy wzrosło do sześciu bramek. Zagłębie walczyło jednak do końca.
Podnieśliśmy się z kolan, bo przegrywaliśmy już znaczną ilością bramkową, ale wola walki, determinacja, no niestety to nie wystarczy całkowicie do, do wygrania spotkania.
Mecz zakończył się niewykorzystanym rzutem karnym przez siedemnastoletniego Krystiana Bądziora. Do młodzieży trener Noch nie miał jednak pretensji.
Są w naszych szeregach gracze doświadczeni, którzy mają, mają wnosić jakość i, i tą jakość nam dawać. Niestety z ich strony, z ich strony tego nie ma.
Doświadczenie będzie potrzebne już w środę. Zagłębie zagra w Kwidzynie. Wszystkie wyniki dwudziestej pierwszej kolejki bledną przy wyczynie Piotrkowianina. Zwycięstwo z Orlenem Wisłą Płock to największa sensacja sezonu. Na wyjazdach triumfowały drużyny Wybrzeża Gdańsk i Azotów Puławy. Sporą niespodzianką jest wygrana Sandry Spa Pogoni Szczecin z M M T S-em Kwidzyn. Zwycięstwo portowców i przegrana Legionowa w Opolu powodują, że drużyna ze Szczecina zbliżyła się na punkt do piątego miejsca, które daje prawo gry o dziką kartę. Bezpiecznym liderem grupy granatowej jest Vive. Zespół z Kielc wygrał wszystkie dwadzieścia jeden spotkań.
Ciekawie jest w czołówce grupy pomarańczowej. Porażka Wisły w Piotrkowie spowodowała, że Azoty tracą do Nafciarzy tylko trzy punkty. Gwardia z Górnikiem walczą o miejsce trzecie, pozostałe drużyny o pozycję numer pięć. Ci zawodnicy rozegrali w dwudziestej pierwszej kolejce wielkie mecze. Artur Banicz z Piotrkowa, Adam Malcher z Opola i Arkadiusz Bosy ze Szczecina. Na facebookowym fanpage'u Superligi proszę wybrać gracza tej serii spotkań. A w tych meczach pojawią się kandydaci na gracza dwudziestej drugiej kolejki. Jako pierwsi na boisko wybiegną zawodnicy Gwardii i Azotów. Ten mecz już we wtorek. Dzień później pozostałe spotkania tej serii. Transmitować będziemy dla Państwa dwa mecze. Pierwszy raz w tym sezonie odwiedzimy halę w Opolu. Będziemy też na meczu Vive z Chrobrym. Wydarzenia dwudziestej drugiej kolejki podsumujemy w magazynie, tym razem już w piątek o dziewiętnastej trzydzieści. A dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.
Co zawdzięczasz kobietom?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem pojęcia co.